Wow!
Cześć Rarity, cześć Pinkie Pie. Na co się patrzycie?
Na Rainbow Dash! Czy to nie as przestworzy istna królowa podniebnej przestrzeni?
Jest zachwycająca!
O tak, to dobre słowo! Zachwycająca! O!
O nie, o nie, o nie!
Aj, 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 aj! O! Twarde lądowanie!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Czy ona dojdzie do siebie?
O, tak się martwię. Zawsze będzie mieć to na twarzy?
Czytaj i płacz.
O!
Co z nią, doktorze?
Nic jej nie będzie. Na szczęście ma przyjaciółki, które ją tu przywiozły.
Długo jeszcze mam tu leżeć? Już straciłam kupę czasu.
Zależy od tempa powrotu do zdrowia. Myślę, że parę dni.
Zabierzcie mnie stąd, zanim zacznę chodzić po ścianach!
Uuu, całkiem jak pająk! Czy po tym upadku ma teraz moc pająka?
Nie. Ani mocy pająka, ani mocy zdrowienia. Musi zostać w łóżku przez kilka dni.
Kilka dni? A może kilka miesięcy albo kilka lat?
To wcale nie jest tak długo.
Żarcie tu mają, że kopytka lizać.
A szpitalna tunika pasuje do zasłon.
I spójrz, masz koleżankę!
Co to jest? Dzielna do i poszukiwania wielkiego szafiru.
To jest pierwsza opowieść z serii. Czytałam wszystkie.
Nie, dzięki. Ja nigdy nie czytam. Ja się zajmuję sportem. Książki są dla takich jajogłowych jak ty. Bez urazy, ale nie zamierzam czytać. To jest totalnie niezaprzeczalnie obciachowe.
<laughs>
Żartujesz, nie ma nic lepszego niż zatopić się w lekturze.
Dobra książka jest prawie tak dobra, jak jedwabna piżama w niedzielny poranek.
Książki są dla wszystkich, Rainbow Dash.
Tak, ja kocham czytać, a nie mam głowy w kształcie jajka. Już raczej jabłka czy pomarańczy, ale takiej dużej, a może grejpfruta?
Dobrze, moje kucyki. Rainbow Dash musi odpocząć. Zajrzyjcie do niej jutro.
Dzielna Do ci się spodoba. Jest taka jak ty. Odważna, szybka i totalnie, niezaprzeczalnie nieustraszona.
By przejść na drugą stronę. Łapiesz? Nieważne. Dzielna Do przedzierała się przez parną dżunglę, a wilgotny upał odbierał jej energię i spowalniał każdy krok. Gdyby tylko mogła się uwolnić od ciężkiej atmosfery i wzlecieć ku niebu. Ale twarde lądowanie nadwyrężyło jej skrzydła i mogła tylko wędrować. Kilka dni, a może kilka miesięcy, albo i lat. O, wiem, co czujesz, siostro. Komary bzyczały głośno, wysoko w drzewach skrzeczały ary. Jednak żaden z tych dźwięków nie był w stanie zagłuszyć kroków drapieżników, które za nią podążały.
Dzielna Do bezpiecznie wylądowała po drugiej stronie i wreszcie złapała oddech. Gdy się odwróciła, ujrzała przed sobą pradawną świątynię, której niestrudzenie szukała od 60 dni i nocy. Niełatwo mi to przyznać i nie chciałabym o tym mówić dziewczynom, ale uwielbiam tę powieść. Ja uwielbiam czytać. Jestem jajogłowa. Zapach jaskini i niebezpieczeństwa podrażnił jej nozdrza, gdy ruszyła w stronę skąpo oświetlonego wejścia do komnaty.
O, naprawdę?
Cześć, Rainbow Dash!
Hej, cześć!
Chciałyśmy cię rozweselić.
Twoja ulubiona gra planszowa.
Wiemy, jak lubisz wygrywać.
Ty zaczynasz, Rainbow Dash.
Nie, ty pierwsza.
Zgoda. Chmurka 3.
Do licha! Trafiłaś w mojego kumulusa. <laughs> Jeszcze raz.
A niebo 5?
Prościutko w mewę.
Chmurka 2?
Mój kucyk pogodowy. O, wcelowałaś w trzmiela. Moja błyskawica. To moja ostatnia chmurka. Trafiłaś, a wy wygrałyście. Koniec.
Ale Rainbow Dash, ty nawet nie zagrałaś.
Tak to jest w grach.
To nie była gra. Jeszcze nigdy nie przegrałaś.
Do widzenia.
Ale wczoraj wprost wściekałaś się z nudów.
Ja? Nawet jeśli to nie zaczęłam czytać. Mówiłam, że nie trawię czytania. A teraz chcę spać.
Miło cię było zobaczyć. No dobrze.
Dzielna Do stała u wejścia do głównej komnaty świątyni. Nareszcie miała przed sobą legendarną szafirową figurkę.
Tu musi być jakaś logika. Co łączy te wszystkie zwierzęta? Aha! One są drapieżnikami! Poza szczurami!
Fuh.
Dzień dobry, kochana!
Jak tam nasza pacjentka?
Ech, mogłabyś otworzyć okno. Pocisz się jak ruda mysz w upalny dzień.
A, cóż, tak, dzięki, że wpadłyście, ale...
Obiad dla Rainbow Dash!
O, czas najwyższy, jestem głodna jak wilk.
O, nie przejmuj się nami.
Jedz, jedz!
Chociaż właściwie
Zajrzymy do ciebie jutro.
Tfu! Myślałaś, że zatrzymasz szafirową figurkę dla siebie, ale byłaś w błędzie, dzielna Do.
A teraz spotka cię los straszliwy!
O! Co to za jeden?
Nie ujdzie ci to na sucho, Ahuizotlu!
Oczywiście, że ujdzie.
Znowu to samo! Ruchome piaski!
Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash!
O, dobry Właśnie, cześć.
Dzień dobry. Ty nie spałaś?
A skądże?
<laughs> Cóż, powiem krótko. Gratulacje, Rainbow Dash! Wychodzisz ze szpitala!
Co? Ale później...
Nie. Już teraz!
Już teraz? Znaczy w tej chwili?
W tej chwili!
Ale ja się źle czuję!
Stosuj się do moich wskazówek i pamiętaj, żeby nie latać przez tydzień.
Jak ja się teraz dowiem, co zrobiła dzielna Do? Czy Ahuizotl ucieknie z tą figurką? Co będzie z dzielną Do? Aha! Twilight miała tę książkę. O, tylko że ja ją wyzywałam od jajogłowych. O, z tego wszystkiego źle się poczułam. O, a, jak to boli! A, jak boli!
Rainbow Dash? Co ty tu robisz? Stało się coś?
Cóż, skrzydło. Okropnie mnie boli. O, auć! Bolało.
To twoje zdrowe skrzydło.
A, tak. Cóż, teraz ono też mnie boli.
<laughs> Chyba wiem, co ci dolega. Ostry przypadek zapalenia lenia.
Ale pan nic nie rozumie. Nie jestem leniem.
Jesteś zdrowa. Trochę cierpliwości i wrócisz do formy. Zobaczysz.
Do widzenia, Rainbow Dash!
Żegnaj!
I co teraz będzie? Nie zasnę, póki nie dowiem się, co się stało z dzielną Do.
To wcale nie jest taka zła myśl.
Na marne cały mój wysiłek. Pasy się zaciskają.
Na pomoc! Złodziej! Ktoś próbuje ukraść moje kapcie!
Ja panu nie kradnę kapci. Chciałam ukraść książkę. O.
Łapać złodzieja!
Hej! Impreza, a ja nic nie wiem?
Nie wiecie, jak ważny jest sen dla urody?
Rainbow Dash! Co tu się u licha dzieje? Dlaczego kradniesz kapcie?
Ej, wracaj do szpitala!
Co to za hałasy?
O, to był prawdziwy pościg z psami!
Powiesz nam, o co chodzi?
Jestem jajogłowa.
Proszę?
Chciałam się dostać do szpitala, żeby skończyć ostatni rozdział.
Dzielnej Do na tropach szafirowej figurki.
No właśnie.
Jeju! Wiem, że to dobra książka, ale nie sądziłam, że skłoni kucyka do włamania.
Dobra? Rewelacyjna, pasjonująca. Ta powieść jest absolutnie, niezaprzeczalnie pochłaniająca. A ja musiałam ją odłożyć, bo odesłali mnie do domu.
Cieszę się, że to nic gorszego.
Nie trzeba się zaraz ganiać po nocy.
Z psami!
Po nocy z psami z powodu książki.
Jak mówiłam, mam całą serię i możesz ją sobie pożyczyć, kiedy tylko zechcesz.
Ach, wielkie dzięki. Głupio mi, że zrobiłam tyle zamieszania. Myślałam, że książki są dla tych bystrzaków.
To, że jesteś atletką, nie znaczy, że nie jesteś bystra.
Tak, całkiem jak ja.
Każdy się może cieszyć książkami, trzeba się tylko przełamać.
Tak, kapuję. Spróbuj, zanim coś odrzucisz.
To świetny morał. Księżniczka się z niego bardzo ucieszy.
Zapamiętasz?
Tak.
Świetnie! Machnij ten list, a ja muszę dokończyć.
Po tylu razach nabiera się wprawy.
<laughs> Dzielna Do już nigdy więcej nie wejdzie mi w drogę. Świat od tej pory należy do mnie. Jestem największy z największych! <laughs>
Potrzymam ci.
Co? Nie!
Może następnym razem ci się uda.
Bądź przeklęta po wsze czasy! <laughs>
Ahuizotl został pokonany. Figurka była bezpieczna. Świat po raz kolejny witał nowy dzień. Dzięki dzielnej Do. Ah. Dzielna Do i Puchar Gryfów. Ekstra!
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fiałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.